Nazywam się Evelyn Monroe. Mam dwadzieścia osiem lat. W zeszłym roku umarłam. Cóż, technicznie rzecz biorąc nie umarłam. Ale przez całą noc ludzie w białych kitlach nie spodziewali się, że przeżyję. Skulili się przed moim pokojem na O I O M I E, mówiąc klinicznym szeptem o ciśnieniu wewnątrzczaszkowym i złamaniach czaszki. Monitory pikały. Rurki oplatały się wokół moich ramion. Moja twarz była opuchnięta i nie do poznania. Mój mózg był posiniaczony. Ale wciąż tam byłem, milczący, uwięziony, słuchający. Ktoś zadzwonił do moich kontaktów alarmowych. Clarence i Evelyn Monroe przybyli tuż po północy. Oczywiście ich nie widziałem. Nie mogłem się ruszyć, ale ich słyszałem. Słyszałem, jak obcasy mojej matki zbyt szybko stukały o kafelki. Słyszałem, jak mój ojciec pyta neurologa, o jakich wydatkach tu mówimy? Nastąpiła długa pauza. Lekarz, doktor Kwan, jak się później dowiedziałem. Odpowiedział ostrożnie. Potrzebujemy zgody na operację. Bez interwencji istnieje wysokie ryzyko wtórnego uszkodzenia mózgu. Czy jesteście jej prawnymi opiekunami? Głos mojej matki obniżył się o oktawę. To skomplikowane. Ona nie jest biologicznie nasza, wyjaśnił mój ojciec. Papierkowa robota nigdy nie została sfinalizowana. Kłamstwo. Adopcja była legalna od ponad dwudziestu lat. Doktor Kwan zawahał się. Ale wymieniła was oboje jako osoby do kontaktu w nagłych wypadkach. Nie jesteśmy za nią odpowiedzialni, powiedziała Ivy i jej głos był ostry jak mróz. Przez lata robiliśmy, co mogliśmy. Ale teraz nie jesteśmy jej nic winni. Wtedy wiedziałam, że nie umrę. Nie z powodu medycyny. Nie z powodu cudów. Ale dlatego, że nie pozwoliłem, by to był mój koniec. Kilka godzin później pielęgniarka Celeste zadzwoniła do Noa, mojego współzałożyciela, najlepszego przyjaciela, najbliższego siostrze. Noa nie wahała się ani chwili. Przyleciała z Bostonu, podpisała dokumenty. Walczyła o każdą procedurę. Została przy moim łóżku. Upewniła się, że nie jestem sam. Pod koniec tygodnia oddychałem już bez respiratora. Mój mózg się ustabilizował. Nie byłem w pełni przytomny, ale żyłem. Monroe'owie nie wrócili. Ale pojawili się w domu mojej babci Lorraine w następny piątek. Obejrzałem później nagranie. Clarence przechadzający się po ganku, Ivy szarpiąca swoje perły, zniecierpliwiona ślusarzem. Delilah, moja szwagierka, stała niezręcznie za nimi, z nieczytelnym wyrazem twarzy. Przyszli odebrać to, co zostawiła mi Lorraine. Ale drzwi nie otworzyły się przed nimi.
Nie znaleźli mebli, pamiątek ani kluczy. Na stole w jadalni czekał tylko jeden list. List, który zrujnowałby wszystko, co próbowali zachować. Mieszkaliśmy w białym kolonialnym domu przy cichej ulicy w Saratoga Springs. Takiej z hortensjami przed domem i idealnie symetrycznymi okiennicami, które pasowały do skrzynki pocztowej. Z zewnątrz wyglądaliśmy jak rodzina, która wysyła kartki świąteczne i dopasowuje stroje. I tak było. Clarence i Ivy Monroe. Moi rodzice byli filarami społeczności. On nosił trzyczęściowe garnitury nawet w soboty i miał śmiech, który odbijał się echem od szubienic fundraisingowych. Ona organizowała przyjęcia w ogrodzie i mówiła komplementy, które bardziej przypominały krytykę. No i była jeszcze Delilah, blondynka, błyskotliwa i niemożliwa do niekochania. Nawet jej napady złości były jak deklaracje ducha. Byłam tą cichą, przestrzegającą zasad, tą, która kodowała kolorami swoje teczki i mówiła proszę bez przypominania. Na każdym szkolnym zdjęciu głowa Delilah była przechylona, jakby to ona była właścicielem kadru. Moja była zawsze lekko odchylona, uśmiechając się wystarczająco. Delilah dostała większą sypialnię. Dostała ostatnie ciasteczko. Dostawała miejsce przy oknie na każdych rodzinnych wakacjach. Moje prace były przechowywane w szufladach. Jej prace wisiały dumnie na lodówce. Dopóki nie skończyła się taśma. Kiedyś zapytałem, dlaczego zawsze wybierała restaurację w piątkowe wieczory. Twoja siostra potrzebuje więcej zachęty, powiedział Clarence. Ty nie. Kiedy wygrałam regionalny konkurs ortograficzny w piątej klasie, Ivy ledwo podniosła wzrok z nad herbaty. Oczywiście, że tak, powiedziała, zawsze dobrze sobie radzisz. Kiedyś myślałam, że to oznacza, że jestem ich u. Bycie łatwą, niezawodną i wydajną oznaczało, że byłam kochana. Ale miłość nie powinna przypominać wydajności. Prawda przyszła, gdy miałam dwanaście lat. Minęła północ, a ja zakradłam się na dół po szklankę wody. Ich głosy dobiegały z kuchni, ostre, spięte. Zawsze faworyzowałeś Delilah, warknęła moja matka. To tak, jakbyś próbował nadrobić fakt, że Evelyn tak naprawdę nie jest twoja kropka. Ona też nie jest twoja, odparł mój ojciec. Zgodziliśmy się, że nigdy nie będziemy traktować jej inaczej. Szklanka wyślizgnęła mi się z palców i roztrzaskała na kafelkach. Zapadła cisza. Potem kroki. Kropka. Pobiegłam do swojego pokoju i wskoczyłam pod kołdrę tuż przed tym, jak Ivy otworzyła drzwi. Stała tam przez chwilę i patrzyła. Potem zamknęła je bez słowa. Następnego ranka powoli zamieszałam płatki, czekając. Słyszałam cię wczoraj w nocy, powiedziałam. Clarence nie podniósł wzroku z nad swojej gazety.
Ivy nalała sobie kawy. Wiem, że jestem adoptowana. Nastąpiła pauza. Ivy uśmiechnęła się tym ciasnym, nieskazitelnym uśmiechem, który nigdy nie sięgał jej oczu. Nie bądź śmieszna, Evelyn. Musiało ci się to przyśnić. I to było wszystko. Żadnego potwierdzenia. Żadnego zaprzeczenia. Zwykłe gazowanie i śniadanie jak zwykle. To był dzień, w którym nauczyłem się, że prawda ma mniejsze znaczenie w naszym domu niż jej wykonanie. Później starałem się być bardziej perfekcyjny. Bardziej, by być potrzebnym. Trudniej zasłużyć na to, co powinno być bezwarunkowe. Bo jeśli nie mogłam być kochana za to, kim byłam, to może mogłam być zatrzymana za to, co osiągnęłam. Po tej nocy w kuchni miałam obsesję na punkcie osiągnięć. Nie tylko dobre oceny, doskonałe. Nie tylko trofea, tytuły stanowe. Nie chciałem tylko, żeby moi rodzice to zauważyli. Potrzebowałem, by spojrzeli na mnie i zobaczyli coś, czego nie mogliby odrzucić. Ukończyłem szkołę jako prymus, wygłosiłem przemówienie na zakończenie szkoły w eleganckiej marynarce, którą wybrał Ivy, ale której nigdy nie pochwalił. Dostałam się na M I T z pełnym stypendium. Kiedy zadzwoniłem do domu, Ivy powiedziała, cóż, zawsze byłeś wydajny. Przyszli na rozdanie dyplomów. Clarence klasnął dokładnie trzy razy podczas mojej przemowy. Ivy nosiła okulary przeciwsłoneczne przez całą ceremonię, nawet w pomieszczeniu. Uśmiechali się do kamery, uścisnęli dłoń moim profesorom i wyszli wcześniej, by zarezerwować kolację z Delilah. Nie miało to znaczenia. Budowałem coś większego niż ich aprobata. W wieku dwudziestu dwóch lat byłem współzałożycielem startupu zajmującego się technologiami zdrowotnymi wraz z Noah, moim najlepszym przyjacielem z czasów studiów. Zaprojektowaliśmy oprogramowanie diagnostyczne, które mogło wykrywać rzadkie schorzenia na podstawie wzorców głosu i ruchów gałek ocznych. Coś szybkiego, coś dostępnego, coś ludzkiego. Firma wystartowała. Panele inwestorów pojawiły się w Forbes. Moi rodzice wzięli udział w gali inauguracyjnej. Clarence wzniósł toast za wychowanie córek, które są liderkami. Ivy założyła swoje perły i przez całą noc nazywała mnie Evelyn Grace. Jakbym ożyła w C V. Tylko jedna osoba widziała we mnie coś więcej niż to, co produkowałam. Babcia Lorraine mieszkała w Albanii w skrzypiącym wiktoriańskim domu pełnym książek i zapachu cynamonu. Owdowiała młodo, wychowała Clarence a stanowczym głosem i łagodnym spojrzeniem. Zapraszała mnie każdego lata, począwszy od gimnazjum. Kiedy dowiedziałam się o adopcji i robiła dla mnie miejsce w sposób, w jaki nikt inny tego nie robił. Czytasz jak twoja matka, powiedziała kiedyś, wręczając mi podniszczony egzemplarz Jane Eyre. Zawsze zagubiona w myślach, ale niezwykle bystra. Zapytałam, kim jest moja matka. Zrobiła pauzę, po czym powiedziała, kimś, kto bardzo cię kochał, ale nie był na to gotowy. Pewnego dnia wszystko ci opowiem. Kiedyś to się odwlekało. Potem nadeszło święto dziękczynienia.
Trzy lata temu. Byliśmy tam wszyscy. Ja, Delilah, Clarence, Ivy i Lorraine, która stała się szczuplejsza, ale nie mniej bystra. Rozmowa zeszła na finansowanie serii A mojej firmy. Lorraine promieniała. Zawsze wiedziałam, że Evelyn dokona czegoś niezwykłego. Zawsze była zdeterminowana, by się wykazać. Ivy odpowiedziała, popijając wino. Wpatrywałam się w nią. Myślisz, że to właśnie robiłam? Czyż nie? Powiedział Clarence. Większość adoptowanych dzieci przechodzi przez fazę nadmiernych osiągnięć. To powszechne. Delilah upuściła widelec. Odłożyłem serwetkę. Zaprzeczałaś temu przez lata. Myśleliśmy, że tak będzie lepiej, powiedziała Ivy, przechodząc już do sosu żurawinowego. Lorraine uderzyła dłonią w stół. Wystarczy, Ivy. Ale nie wystarczyło. Wstałam. Głos mi się trząsł. Nigdy mnie nie chciałeś. Chciałeś córki, która sprawi, że będziesz dobrze wyglądać. Nie takiej, która cię potrzebowała. Potem wyszłam. Nie zadzwoniłam. Nie odpowiadałam na wiadomości. Zmieniłam numer. Lorraine była jedyną osobą, którą wciąż widywałem w każdą niedzielę. Była ostatnim miejscem, w którym wciąż czułem się jak w domu. Tej nocy, gdy wszystko się zmieniło, padał deszcz. Ten delikatny, jednostajny rodzaj deszczu, który zmienia znajome drogi w zamarzane lustra. Zostałem za późno w biurze. Przygotowywaliśmy dużą aktualizację i nie chciałam zostawić jej niedokończonej. Noah kazał mi wracać do domu około ósmej. Nie posłuchałem. piętnaście minut od mojego mieszkania samochód przejechał na światłach w Holston w Maine. Powiedzieli mi później, że uderzył w bok kierowcy z prędkością sześćdziesięciu mil na godzinę. Nie pamiętam dźwięku, a jedynie ciszę, która zapadła po tym zdarzeniu. Powiedziano mi, że ratownicy medyczni musieli wyciąć mnie z wraku, że mam złamane żebra, pęknięty obojczyk, krwawienie w mózgu i ucisk za oczami. Zanim dotarłem na ostry dyżur, byłem nieprzytomny i tam pozostałem, nieporuszony, zaintubowany, sam. O drugiej dwanaście w nocy szpital zadzwonił do kontaktów alarmowych w moim telefonie, Clarence i Ivy Monroe. Przyjechali. Spojrzeli na mnie. Pokrytego krwią i maszynami. A potem wyszli. Tak naprawdę nie jest naszą córką, powiedział Clarence lekarzowi prowadzącemu. To było nieformalne. Papierkowa robota nigdy nie przeszła. Nie jesteśmy za nią odpowiedzialni, dodała Ivy. Nie możemy niczego autoryzować. Kropka. Nie zapytali, czy odczuwam ból. Nie pytali, czego potrzebuję. Pytali o koszty. Bez ich zgody operacja nie mogła się odbyć. Wtedy do akcji wkroczyła pielęgniarka Celeste. Zadzwoniła do Noah. Noah przybył godzinę później, przemoczony i z szeroko otwartymi oczami. Podpisała formularze zgody.
Zadzwoniła do prawnika naszej firmy. Usiadła przy moim łóżku, czytając nasze propozycje projektów, jakbym wciąż był z nią w sali konferencyjnej. Celeste sprawdzała moje funkcje życiowe i szeptała mi aktualizacje podczas każdej zmiany. Puszczała muzykę, która mogła mi się spodobać. Mówiła, nie jesteś sama, mimo że byłam. Prawnie byłem Monroe. Ale tamtej nocy moi rodzice powiedzieli szpitalowi, że nie jestem. Wybrali kłamstwo, które pozwoliło im odejść. I umarłabym z tym kłamstwem, gdyby nie Noah, Celeste i rodzina, której się nie dziedziczy, tylko buduje. Obudzenie się było jak przeciągnięcie przez szkło. Gardło paliło mnie od rurki do oddychania. Moje kończyny odmawiały współpracy, a ból w głowie przychodził falami, na które nie mogłem się przygotować. Wszystko mnie bolało, ale żyłam. Noah był przy mnie, gdy otworzyłam oczy. Podobnie jak Celeste, trzymająca ciepłą myjkę i szepcząca, hej, udało ci się. Nie mogłam mówić, ale zamrugałam raz. To wystarczyło. Oni zostali. Powrót do zdrowia był powolny. Przez kilka dni nie mogłem usiąść bez wymiotów. Nawet zbyt szybkie mruganie sprawiało, że pokój wirował. Ale przetrwałem. Ponieważ gdzieś głęboko pod siniakami i połamanymi kośćmi pamiętałem. Pamiętałem, jak moi rodzice wyszli. Tydzień po tym, jak przeniesiono mnie na spokojniejszy oddział, Noah przyniósł wieści, Lorraine zmarła. Spokojnie we śnie. Sześć miesięcy wcześniej. Nie wiedziałam o tym. Ivy i Clarence nigdy mi nie powiedzieli. Otrzymałem natomiast list od pana Graysona, adwokata Lorraine. Przybył w grafitowym garniturze i łagodnym głosem, niosąc zapieczętowaną kopertę i cienką teczkę z dokumentami prawnymi. Twoja babcia poprosiła mnie, abym dostarczył to osobiście, gdyby coś jej się stało, zanim będzie mogła porozmawiać z tobą bezpośrednio. Wewnątrz koperty znajdował się list napisany odręcznie przez Lorraine. Wyjaśniła w nim wszystko. Moją biologiczną matką była jej siostrzenica Caroline, która miała zaledwie osiemnaście lat, gdy zaszła w ciążę. Ojciec zniknął. Lorraine zaproponowała rozwiązanie, adopcję w rodzinie. Jej syn Clarence i jego żona Ivy mieli trudności z zajściem w ciążę. Wydawało się, że to przeznaczenie. Nie przewidziała jednak, że Ivy zajdzie w ciążę z Delaile zaledwie kilka tygodni po zabraniu mnie do domu. Dwoje dzieci. Jedno ich. Jedno nie. Przez lata Lorraine obserwowała, jak dystans rośnie. Konfrontowała się z Clarence E M na ten temat więcej niż raz. Zawsze obiecywał, że będzie lepiej. Nigdy tego nie zrobili. Adopcja była w pełni legalna. Każdy papier został złożony, każdy dokument podpisany. Byłam ich imieniem i prawem. Wiedzieli o tym. Kropka, ale wiedzieć i zaakceptować to nie to samo. Pan Grayson przesunął drugą kopertę po stole.
Złożyli wniosek o nadzwyczajny nadzór konserwatorski, powiedział. Twierdzą, że jesteś psychicznie niezdolny do zarządzania majątkiem Lorraine. Wpatrywałam się w nazwisko na wniosku. Evelyn Monroe Respondent. Zostawili mnie na pewną śmierć. A teraz próbują odebrać mi to, co mi zostawiła. Nie z miłości, dla władzy. Ale nie wiedzieli o liście. Ani o tym, co zamierzałem z nim zrobić. Stałem się silniejszy szybciej, niż ktokolwiek się spodziewał. Ból wciąż był obecny, ale już nie był moją własnością. Moje kroki były powolne, ramiona wciąż w temblaku, ale napędzało mnie coś większego niż wyzdrowienie. Prawda. Dom Lorraine. Mój dom wciąż był w spadku, ale miałem do niego dostęp. Pan Grayson to zorganizował. Wynająłem firmę ochroniarską, która zmieniła zamki i zainstalowała kamery w każdym pokoju. Będziesz mógł monitorować go zdalnie, powiedział technik. O to chodziło. Następnie przyszedł czas na list. Potrzebowałem trzech szkiców, by go dobrze napisać. Pierwszy był zbyt gniewny. Drugi zbyt kliniczny. Trzeci był tym, czego potrzebowałem, deklaracją, a nie konfrontacją. Nie chciałem, by poczuli wyrzuty sumienia. Potrzebowałem, by zobaczyli, co zrobili w lustrze, którego nie mogli rozbić. Do listu Lorraine dołączyłem kopię raportu szpitalnego i prawnego dowodu mojej adopcji. Dodałem też linijkę. Kamery nagrywają. W dniu przyjazdu Monroe'ów obserwowałam ich z mieszkania Noah. Dokładnie o czternastej zero siedem samochód Ivy wjechał na podjazd. Clarence wyszedł pierwszy, sprawdzając zegarek. Delilah została za nimi, skanując wzrokiem ganek, jakby już wiedziała, że coś jest nie tak. Spróbowali otworzyć frontowe drzwi. Zamknięte. Wezwali ślusarza. Podpisali zwolnienie. Weszli do domu, jakby był ich własnością. Clarence poszedł na górę. Ivy poszła do szafki z porcelaną. Delilah stała nieruchomo w korytarzu, dopóki jej wzrok nie padł na kopertę czekającą na stole w jadalni. Ivy otworzyła ją. Kiedy czytała, jej twarz straciła kolor. Clarence zszedł z wazonem w ręku, rzucił okiem na papiery i poczerwieniał. Delilah czytała przez ramię matki. Jej wyraz twarzy nie zmienił się. Załamała się. Obserwowałem to wszystko w czasie rzeczywistym. Bez dźwięku, tylko ruch. Moment, w którym przedstawienie pękło. I wtedy wiedziałem, że prawda nie musi krzyczeć, by ją usłyszano. S M S przyszedł trzy dni po przeczytaniu listu. Delilah, możemy porozmawiać, tylko M Y. Nie znałam Evelyn, przysięgam, że nie. Długo wpatrywałam się w ekran, zanim odpowiedziałam. Jutro. Dziesięć rano, Cambridge Street Cafe. Kiedy przyszedłem, już tam była.
Siedząc przy stoliku w rogu z dwiema kawami przed sobą. Wstała, gdy mnie zobaczyła, po czym ponownie usiadła niezręcznie. Nie rozmawialiśmy od trzech lat. Nadal pijesz czarną z jednym cukrem, powiedziała, popychając filiżankę w moją stronę. Tak. Wziąłem łyk i czekałem. Nie wiem, od czego zacząć, przyznała. To, co powiedzieli w szpitalu. Nie mogę w to uwierzyć. Ale tak było. Wiem, widziałam nagranie. Zakończyła list. Przerwała, spoglądając w dół. Myślę, że część mnie zawsze wiedziała, że coś jest nie tak, ale nie chciałam tego widzieć. Wmawiałam sobie, że jesteś po prostu bardziej niezależna, że są dla ciebie trudniejsi, bo jesteś starsza, albo pozwalałam jej siedzieć w ciszy. Tym razem nie próbowała jej wypełnić. Przepraszam, powiedziała w końcu. Za to, że nie zadawałam pytań, że milczałam, gdy ktoś musiał coś powiedzieć. Byłam ich złotą dziewczyną. Nie chciałam tego stracić. Powoli skinęłam głową. Małymi kroczkami, Delilah. To wszystko. Co mogę teraz zaoferować? Podejmę je, powiedziała. Dwa tygodnie później przeprowadziła się do wschodniego skrzydła Lorraine, powiedziała, że to tymczasowe. Nie pytałem o termin. Monroe'owie wykonali jeszcze jeden desperacki ruch. Złożyli pozew o naruszenie uczuć. Twierdzili, że list i nagranie zniesławiły ich, zrujnowały ich pozycję w społeczności. Sprawa trafiła do sądu. Sędzia oddalił ją z uprzedzeniem, nazywając to próbą uciszenia udokumentowanej prawdy. Historia trafiła do lokalnych wiadomości. Byli koledzy, przyjaciele z country klubu, sąsiedzi. Ich twarze przestały pojawiać się w lokalnych gazetach, ich nazwiska zniknęły z list organizacji charytatywnych. W końcu przeniesieli się na Florydę. Bez pożegnania, bez przeprosin. Ale ja już na nie nie czekałem. Delilah przyniosła kolację w noc ogłoszenia wyroku. Na wynos z restauracji, którą Lorraine uwielbiała. Postawiła torbę na blacie. Spojrzała na wciąż zapieczętowaną kopertę z dokumentami sądowymi i uśmiechnęła się słabo. Gratulacje, powiedziała. Czego? Zapytałem. Za to, że w końcu z nimi skończyłem. Spojrzałem na puste miejsca, w których Monroe'owie żyli w moim umyśle i zdałem sobie sprawę, że miała rację. Hałas ucichł. Rok później jadalnia lśniła w sposób, jaki pamiętałam z dzieciństwa, ciepłym złotym szumem, cichymi głosami i brzękiem srebrnych sztućców. Stół znów był pełen, nie ludzi, którym byłam winna lojalność na mocy prawa lub krwi, ale tych, którzy pojawili się, gdy miało to największe znaczenie. Noa śmiała się naprzeciwko mnie, kręcąc winem i opowiadając historię z początków naszej działalności, kiedy prawie straciliśmy pierwszego klienta, ponieważ nie zgodziłam się na literówkę w ofercie. Celeste przewróciła oczami i podała chleb. Byłaś w śpiączce, a i tak byłaś bardziej zorganizowana niż połowa szpitala, powiedziała. Delilah uśmiechnęła się z końca stołu ciszej niż zwykle.
Ale spokojnie. Znalazła swój własny rytm we wschodnim skrzydle. Nie zawsze było łatwo, wciąż potykaliśmy się o stare nawyki, ale teraz fundamenty były inne. Uczciwe, celowe. Pan Grayson też tam był, siedział obok kominka. Rozejrzał się po pokoju i powiedział, że Lorraine by się to spodobało. Zwłaszcza towarzystwo. Dom został odrestaurowany, zmodernizowany, świeżo pomalowany, z nowym dachem, ale zachowałem oryginalne listwy, skrzypiące deski podłogowe, lawendową tapetę w czytelni Lorraine. Chciałam, żeby to było jak ona, jak wspomnienie bez bólu. Na piętrze moje biuro nie było już wypełnione prototypami startupów. Teraz znajdowały się tam szkice i notatki dotyczące nowego projektu, Bridge Voice, narzędzia komunikacyjnego dla pacjentów z urazami mózgu, którzy nie mogli mówić, ale wciąż byli świadomi. Testowaliśmy wzorce śledzenia oczu i reakcje neuronowe, wszystko, co mogło pomóc lekarzom zrozumieć, kiedy ktoś był jeszcze w środku. Wiedziałem, że raz powiedziałem Noah, że wciąż tam jestem. Po prostu nie mogłam sprawić, by to zobaczyli. Teraz może moglibyśmy pomóc komuś innemu zostać zauważonym. Noc trwała sekundy, na które nie trzeba było zasłużyć. Wystarczyło się nimi dzielić. Delaile pomogła mi sprzątnąć talerze. Celeste została, by pomóc zapakować resztki. Grayson wyszedł z machnięciem ręki, obiecując wrócić w następną niedzielę. Noah przytuliła mnie jak zawsze, mocno i pewnie. Później, gdy w domu zapanowała cisza, wyszłam na werandę. Świetliki migały leniwie po podwórku, tak jak zawsze, gdy byłam dziewczynką skuloną obok Lorraine na huśtawce. Miejsce dla jeszcze jednego. Delaile zapytała za mną. Przytaknęłam, a ona usiadła obok mnie. Nie rozmawialiśmy. Po prostu kołysaliśmy się razem powoli, jakbyśmy mieli cały czas na świecie.